Dobra. Gdzie to rzucasz?
Do przodu.
Na siebie?
Do przodu. Na nich? No, opa.
Na nich? Na media?
Tak jest.
Robert.
Co? Państwo, no, spotkaliśmy się tutaj na rozpoczęciu rozbudowy oczyszczalni ścieków. Oficjalnie od 29 marca mamy pozwolenie na budowę. W tej chwili trwa organizacja placu budowy i tradycją jest, że zawsze przedstawiciele wykonawców, tu w tym wypadku państwo WUPRINŻ-u, jak również Ekoodrolu, są razem z nami i wbijamy również pan burmistrz Krzysztof Witkowski. Dziękujemy bardzo za przybycie, no i mamy nadzieję, że wyrobimy się w terminie i oddamy tą oczyszczalnię na koniec przyszłego roku.
Czemu prezes ma tylko nadzieję?
Panie burmistrzu, czy pan coś chce dodać?
Ja bardzo się cieszę, że ta inwestycja, która no w poprzedniej kadencji mimo tam przez perturbacje nie mogła dojść do skutku. Pamiętamy, były problemy z PFU.
Z wykonawcą?
No, chciałem dlatego tym bardziej pogratulować panu prezesowi, że z sukcesem udało się wynegocjować w Narodowym Funduszu zmianę tego dokumentu i że ta inwestycja przede wszystkim będzie w takim kształcie, jak chce miasto Koło, a nie w takim kształcie, jak chciałby może wykonawca.
Wykonawca.
Więc to jest chyba najważniejsze, że tych pieniędzy nie straciliśmy, że udało się renegocjować tę umowę i ta najdroższa inwestycja w naszym mieście, oprócz budowy geotermii, będzie wreszcie realizowana, miejmy nadzieję, z pozytywnym dla naszych mieszkańców skutkiem.
Że zrobimy wszystko w terminie. No i pierwszy etap jak na razie mamy za sobą. Zrobiliśmy ten etap projektowania w terminie i tu bardzo chciałem podziękować prezesowi i całemu jego zespołowi za to, że Tego szczęśliwego końca, że mamy to pozwolenie na budowę. Staraliśmy się uwzględnić wszystkie sugestie zamawiającego, także pod kątem przyszłej eksploatacji, żeby to dla nich było łatwiejsze w eksploatacji, tańsze w eksploatacji. Także mam nadzieję, że spełniamy Państwa oczekiwania. No i na tę chwilę nie widzimy żadnych zagrożeń, żeby to budowa nie miała być zakończona w terminie. Dziękuję.
Proszę Państwa, tak, faktycznie tu Państwo nic nie widzą jeszcze konkretnego, ale ten wysiłek, uzyskanie pozwolenia na budowę w bardzo szybkim terminie, jak na procedury też sytuację covidową, później w urzędach, udało się wspólnym wysiłkiem wykonać. Ze swojej strony więcej może informacji, mam przygotowaną taką prezentację i tam Państwu pokażę kilka rzeczy, będzie można coś zobaczyć, nie tylko tutaj trochę piasku.
Ja jeszcze chciałbym podsumować, że tak właśnie wspominamy. Wykonywane jest to w żółtym fidyku, czyli zaprojektuj i wybuduj. Jedną z najcięższych spraw właśnie dla technologów jest stworzenie projektu, bo to są trzy projekty: wstępny, budowlany i później końcowy. Udało nam się to wszystko zrobić, tak właśnie tu wspominałem panowie, w rekordowym czasie, ale ta współpraca była dosyć, dosyć konkretna. W tej chwili mówię, oddajemy pracę już budowlańcom, którzy zajmą się. I z tego, co rozmawiałem z prezesem, to jest szansa, że już w przyszłym miesiącu ruszą tutaj z impetem prace budowlane nad zalewaniem właśnie pierwszych reaktorów. Dziękujemy jeszcze raz bardzo za przybycie i życzymy sobie wszyscy powodzenia.
Tak jest.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Przede wszystkim chciałbym podziękować za przybycie na uroczyste wbicie pierwszego szpadla na rozbudowie oczyszczalni ścieków w mieście Kole. Jak Państwo wiecie i z internetu, i z mediów, 29 marca otrzymaliśmy pozwolenie na budowę. Przekazaliśmy plac budowy wykonawcy i dzisiaj spotkaliśmy się również z wykonawcami w celu wbicia przysłowiowej pierwszej łopaty na budowie. Cała inwestycja składa się jak gdyby z dwóch etapów, bo było to żółtego fidyka, w którym pierwszy to było zaprojektować tą inwestycję. Projekt trwał od zeszłego roku, od podpisania umowy od lipca do tej pory. Wszystko poszło pomyślnie i w tej chwili zostaje nam już etap samej rozbudowy tej oczyszczalni, czyli już prace typowo budowlane. Zgodnie z umową, którą mamy podpisane z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska, chciałbym zaznaczyć, że z Unii Europejskiej mamy na tą inwestycję ponad 30 milionów złotych samego dofinansowania. Ponadto Unia Europejska wspiera nas również pożyczką nisko oprocentowaną w wysokości 14 milionów, dzięki czemu możemy tą inwestycję w Kole wykonać. Bez pieniędzy europejskich byśmy nie dali tego zrobić.
Czym się będzie charakteryzować nowa oczyszczalnia?
Nasza nowa oczyszczalnia przede wszystkim, znaczy cały remont był spowodowany tym, że jednak nasza oczyszczalnia już ma ponad 40 lat. Technologie tu zastosowane są bardzo energochłonne, a przy rosnących cenach energii wiemy, jakie to by miało wpływ w przyszłości na Na ceny ścieków. Ponadto są bardzo wyśrubowane normy, jeżeli chodzi o wodę, która wypływa z oczyszczalni do rzeki. I aby spełniać wszystkie te normy, musimy poprawiać jakość, czyli w tym wypadku wchodzić w nowe technologie. Tutaj będzie zastosowana również nowe technologie, które zapewnią nam raz, że energochłonność naszej oczyszczalni, a ponadto wszystkie normy będziemy spełniać na pewno z dużą granicą tolerancji.
Czym dla miasta i jego mieszkańców będzie inwestycja, której dom się rozpocznie?
Pamiętacie Państwo może w zeszłej kadencji, ile kontrowersji było wokół budowy oczyszczalni ścieków. Kontrowersje te dotyczyły głównie zakresu tych robót, które no, zdaniem większości i radnych, i części społeczeństwa były zbyt szerokie i niepotrzebne. Ta inwestycja była po prostu zbyt kosztowna. Bardzo się cieszę, że w tych sztywnych zasadach środków unijnych udało się panu prezesowi Robertowi Gajdzie renegocjować tą umowę dofinansowania i zmienić tak naprawdę podstawowy dokument, jakim jest PFU, i dostosować tak naprawdę tą modernizację oczyszczalni do realnych potrzeb naszego miasta i jego mieszkańców. I to jest chyba największy sukces negocjacyjny. Sam osobiście z panem prezesem również do funduszu jeździłem w tej sprawie i muszę powiedzieć, że tutaj muszę pochwalić za taką dużą aktywność i zdolność negocjacji, a jednocześnie podziękować pracownikom Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, którzy naprawdę podeszli do tej naszej kolskiej sprawy z ogromnym zrozumieniem i wyrozumiałością i na każdym etapie jakby tych negocjacji służyli nam swoją pomocą. Także dzisiaj tak naprawdę te wszystkie negocjacje, te wszystkie rozmowy mają swój finał właśnie w rozpoczęciu robót modernizacyjnych naszej starej oczyszczalni ścieków.
Dzień dobry, Wojciechowski Rafał, jestem wiceprezesem rządu firmy Ekowodrol z Koszalina.
Proszę nam powiedzieć trochę więcej na temat techniki wykonywania, jaką zbudujecie oczyszczalnię ścieków. Czy jest to technika, powiedzmy, bardzo zaawansowana, taka, która jak długo będzie przede wszystkim świadczyła usługi mieszkańcom?
Więc wodociągi, nasz inwestor wybrały tutaj bardzo przemyślne rozwiązanie. Jest to połączenie sprawdzonych rozwiązań w zakresie oczyszczania ścieków, klasyczny układ oczyszczalni sprawdzony do tego typu układów na wielu, wielu obiektach, ale unowocześniony o innowatorskie rozwiązania w zakresie automatyki, w zakresie takiego systemu predykcyjnego sterowania pracą oczyszczalni. To jest taki nowum, które wkracza dopiero na rynek polski i ta oczyszczalnia tutaj będzie tym systemem objęta, który będzie doregulowywał cały układ, dbając o to, żeby były dobre parametry, ale jednocześnie właśnie, żeby te koszty eksploatacji, czyli coś, co dla Państwa jest istotne, bo się odbija potem w cenie, były możliwie umiarkowane, tak, w tym całym procesie, aczkolwiek wiadomo, wzrost cen energii to wszystko jest teraz na pewno wyzwaniem. I jeszcze jedną innowacją tutaj jest to, że w oczyszczalni, we wszystkich klasycznych oczyszczalniach zawsze powstaje odpad w postaci osadu.
Tutaj nie będzie takiego odpadu. Zamiast odpadu powstanie produkt, który będzie ulepszaczem, będzie stosowany przez rolników jako nawóz do ziemi, jako też wapno, czyli środek taki nawozowy, który polepsza pH gleby.
I jak długo ona według Państwa będzie pracować bezawaryjnie?
Bezawaryjnie, znaczy no, jest okres gwarancji przewidziany kontraktowo, tak, czyli okres, w którym wykonawca zapewnia gwarancję, natomiast wymogi inwestora są takie, żeby trwałość tych wszystkich rozwiązań, urządzeń, tak, była, teraz ja nie pamiętam, ale to było co najmniej tam kilkanaście lat, tak, takiej trwałości przewidzianej.
I czy ta instalacja spełnia wszystkie na przykład wymogi Unii Europejskiej, nawet te, które gdzieś tam przewidujecie, że w najbliższym czasie mogą się pojawić?
Potwierdzeniem tego, że ta instalacja spełnia, jest uzyskanie wszystkich zgód teraz do wykonania tej oczyszczalni, także to zostało zweryfikowane, że spełnia wszystkie obecne wymagane restrykcje. Natomiast co nam tutaj mogą wymyślić w najbliższym czasie jakby Wody Polskie czy ustawodawca, to jest inny temat. Natomiast na chwilę obecną spełnia wszystkie standardy z bezpiecznym zapasem, nawet jak miałoby być zaostrzenie tego typu parametrów.
Dziękujemy.
Dziękuję.